Zespół DesOrient w takim ustawieniu jeszcze nie muzycznym, bez instrumentów, na fotelikach przed nami. Tematem do rozmowy jest oczywiście Michał Lorenc. Dlaczego Michał Lorenc? No to jest rzecz oczywista. Ktoś, kto tyle zrobił wspaniałego dla muzyki filmowej, to takich osób znowu aż tak dużo w naszym kraju nie było i nie ma.
Byliśmy najpierw fanami muzyki Michała, a dopiero potem wykonawcami. Jak Michał zaczął nas zapraszać po prostu do współpracy.
Powiem Państwu, że są tacy ludzie, którzy coś wymyślają, no i niestety, prawda? Nie można nic powiedzieć, trzeba grać tak, jak jest w kwitach napisane, na twardo i koniec. A u Michała jest tolerancja, przyjaźń, aż naprawdę wiele razy
Ja myślę, że to u Michała wynika też właśnie z tej takiej niepewności, ale też z takiej otwartości na to, że ktoś może zaproponować coś ciekawszego, niż on sam by się spodziewał albo co sam wymyślił.
To jest trochę jak w filmie Kieślowskiego, w dokumentach jego, kiedy ludzie nagle mają swoje życie opowiedzieć i to się nie da. To się człowiek chce wyjść na fajnego albo na inteligentnego, a tego się nie da połączyć.
Więc my często z ciekawości pytaliśmy Michała: Michał, ale pod jaką to jest scenę? Na przykład graliśmy bardzo szybki jakiś utwór i słychać było, że jest groźny i w ogóle, że tam się zabijają, że coś się dzieje. Mówię: Michał, ale opowiedz nam, żebyśmy wiedzieli jakby, no jak mamy to... A Michał mówi: chłopiec karmi gołębie.
To jest jego tekst piękny.
Ale i tak się przy różnych filmach ten chłopiec karmi gołębie, ale rzeczywiście z Michałem muzyką jest tak, że to było największe zaskoczenie, pamiętam moje w Przedwiośniu, gdzie też bardzo piękna muzyka powstała i też nagrywaliśmy jakąś taką bardzo, bardzo energetyczny utwór i Michał też powiedział, że to jest do jakiejś takiej bardzo powolnej sceny i mi oczywiście ha, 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 a potem się okazało, że to była <laughs> prawda. Że Michał był tak nieprawdopodobne wyczucie obrazu, tak potrafi tą emocją.
To jest niesamowite, że to... Tak, tak. Potem po prostu jesteśmy, no bo myślimy muzycznie, prawda? Słuchaj, a no tak, to może ta muzyka będzie do tego, albo do tego, do tego. I potem jak oglądamy to z obrazem, to po prostu jak to, w życiu bym sobie nie wyobrażał, że ta muzyka będzie do takiego obrazu, a ona po prostu tam pasuje nieprawdopodobnie.
Mnie przypadła to przyjemność nieprzypadkowo zapowiedzenia naszego młodego artysty, który będzie nas supportował, czyli będzie grał przed nami, a dlatego ja, bo to jest mój uczeń.
W sumie historia z tym, jak wybrałem akordeon, jest dosyć zabawna, bo byłem wpisany do szkoły muzycznej na liście rezerwowych i po prostu dyrektor zaproponował, że może pójdę na akordeon, bo na nic innego już nie było miejsca. No więc ja się zgodziłem na ten akordeon i wtedy właściwie bardzo mi się spodobał ten instrument i byłem bardzo zainteresowany tym, jak on działa i generalnie jakie są tam mechaniki.
Naprawdę jesteśmy w sytuacji nie do pozazdroszczenia. Kurde, no to było naprawdę...
Tak. Słuchajcie.
Dobra, polej, Klaudiusz, polej, bo ja to na sucho nie pójdzie.
Tak. Na trzeźwo to się źle znosi. Zespół DesOrient. Po prostu słów nie mam zachwytu nad tym, co robią. Wystarczy im puścić dźwięk zegarka, klakson samochodowy i z tego potem jest piękna muzyka, więc doszedłem do wniosku, że jeżeli przywitamy ich brawami, czeka nas piękny wieczór.
Muzyka świata jest nam bardzo bliska i z każdej kultury staramy się trochę czerpać. To trochę też nasze doświadczenia wcześniejsze i bogate bardzo instrumentarium od Ameryki Południowej po daleką Azję, gdzie niektóre z tych instrumentów oddają jakby ducha tej muzyki, a muzyka filmowa też oddaje różne emocje i to instrumentarium ją jeszcze podbudowuje, daje takie szerokie zrozumienie tak naprawdę tej muzyki. To jest wiele instrumentów i czerpiących z kultury i arabskiej, i południowoamerykańskiej, i bałkańskiej, i polskiej oczywiście. Więc trochę instrumentów klasycznych, ale nie klasycznie wykorzystywanych i trochę instrumentów zaskakujących.
W muzyce filmowej jest dużo miejsca na improwizację, na czas, na eksperymentowanie z brzmieniem. Coś, co w trakcie filmu może jest nie do końca słyszalne, ale jakby tej muzyki w tym filmie nie było, to nagle by nam zaczynało czegoś brakować. My wyciągamy tą muzykę i staramy się ograć też koncertowo, która dostaje jeszcze dodatkowego waloru, że można jej słuchać bez obrazu. No jesteśmy pod ogromnym wrażeniem tego miejsca. Jest to pewna wizja, która okazuje się, tworzy pewną aurę, tworzy pewien ambient tak naprawdę połączenia między publicznością a muzykami. Jesteśmy blisko siebie, wyczuwamy się wzajemnie. Jest to niesamowite wrażenie i to jest chyba to, o co chodzi tak naprawdę w sztuce. O to chodzi, o kontakt, o porozumienie, o przekazywanie pewnych emocji i to wszystko się tutaj odbywa.
Bardzo dziękuję.